Partnerem programu jest producent opon marki Sailun.
Witajcie najmilsi, pora podsumować kwalifikacje do Grand Prix Węgier. Trudno w sobie wykrzesać jakoś szczególnie dużo entuzjazmu po tym, co się dziś wydarzyło. Chodzi oczywiście o tę stratę Roberta do George'a, chociaż na pewno super fajny przyjazd George'a i w ogóle bardzo budujący, że Williams jest w stanie osiągnąć to tempo w tych rękach, bo to jest takie niezależne. No i oczywiście też fenomenalna walka na czele, natomiast no, ta strata Roberta bardzo duża, znowu nienaturalna, natomiast to, co na początku mogę was uspokoić o tyle, że ona... No sam Robert twierdzi, że po prostu w ostatnim przejeździe, ponieważ wiedział, że brakuje mu przyczepności, spróbował jakichś desperackich rozwiązań, żeby coś tam jeszcze samochodu wyciągnąć, co nie zadziałało. No uważa, że jego strata wyniosłaby normalnie dziś około 6,7 sekundy, co podkreśla, dla niego nie stanowi żadnej różnicy, dlatego że tak czy inaczej jest to po prostu bardzo dużo, zbyt dużo. No i problem, jak można było się domyślić, z przyczepnością. A konkretnie jakie są jeszcze takie przyczyny bardziej, nie wiem, specyficzne, tak, precyzyjne tego problemu z przyczepnością, no to tutaj no, kieruje się, Robert tego nie mówi, natomiast myślę, że ma powody, natomiast no, tutaj wnioski takie, jakie może wysnuć czy zespół, czy George, no to dotyczą obsługiwania opon, tak, to jest taki pierwszy podejrzany. Natomiast no, do tego jeszcze przejdziemy. Zacznijmy od tego, że no, absolutnie kapitalne pierwsze pole position Maxa Verstappena, który staje się setnym kierowcą, który wystartuje z pierwszego pola jutro w wyścigu. No, to była po prostu kapitalna, kapitalna walka. Max, to jest ciekawe, nie szalał jakoś tak z radości, nie skakał już po wyjściu z samochodu. Na początku oczywiście wielka, wielka radość w aucie, potem już podczas konferencji znacznie, znacznie spokojniejszy. Natomiast no, mówił pytany, czy tak, co czuje po zdobyciu pierwszego pole position, powiedział, że cieszy się, że więcej nie będą go o to pytać. Mówi, dla mnie i tak to nie miało znaczenia, że nie miał tego pole position, nie sprawiało, że spałem gorzej. No i dowiedział się w trakcie konferencji, bo Lewis zadał pytanie, kto jest najmłodszym zdobywcą pole position, bo no, to jest to Vettel. Max dowiedział się, że jest czwartym najmłodszym, więc się zaczął śmiać, powiedział, wystawił kciuk, powiedział okej, <laughs> bo mówi, że jest mu wszystko jedno, natomiast Bottas zaczął mu sugerować, że w takim razie teraz nie będzie mógł spać, co on oczywiście potwierdził, mówiąc tak, tak, teraz nie będę mógł zasnąć. Dostał też bardzo ciekawe pytanie o moc Hondy. I pytający dodał, że Renault pochwaliło się ostatnio, że ma 1000 koni, na co Max odpowiedział, to muszę mieć naprawdę fatalny samochód. A powiedział, że woli przemawiać na torze, tak? Jazdą na torze, a nie w wypowiedziach do mediów. Tak więc generalnie bardzo, bardzo dobry humor. Pokonane dwa samochody Mercedesa. No moim zdaniem to tak naprawdę było pole position, znaczy auto jechało świetnie. To jeżeli nie widzieliście tego okrążenia, wrzuciłem i na moim Twitterze, i na moim Facebooku link z tymi kółkami z oficjalnej strony Formuły 1. No przyjechane perfekcyjnie, ale też to trzeba powiedzieć w perfekcyjnie wyważonym, w perfekcyjnie jadącym samochodzie. Tak, tutaj po prostu Red Bull spisał się fenomenalnie na tym krętym torze. W Williamsie po staremu, jeśli chodzi o tę różnicę, natomiast to, co trzeba powiedzieć, no George wykonał fenomenalną robotę po prostu, złożył kapitalne okrążenie, W pewnym momencie wskoczył na 9. miejsce i wówczas w biurze prasowym było takie wow, szczególnie w tym brytyjskim sektorze, takie o. No i potem głos rozczarowania, o, kiedy spadł na 16. pozycję, bo naprawdę ten awans do Q2 byłby super i należał mu się po prostu, tak samo jak należał się Williamsowi za to, jak poprawili ten samochód, jak ten samochód działał. Robert, tak, to 1,3 sekundy z tyłu, no właśnie o tym zaraz Robert opowie. Było takie podejrzenie, że samochody były różne po prostu. Jak dostałem od kogoś zdjęcia, że wyglądają inaczej, że mają różne sekcje boczne, ale z tego, co kolega po fachu, wybitny specjalista Portugalczyk, specjalista od techniki, tak, i od doceniania do tego, jak kierowcy jeżdżą generalnie. Naprawdę świetny, świetny. To jest jeden z tych takich naiwniaków, którzy wierzą, że jednak problem Roberta nie wynika z jego jazdy konkretnie, tylko ma głębsze zahaczenie i z całą pewnością nie, ta różnica nie wynosi 1,3 sekundy. To jest właśnie jeden z tych takich, wiecie, naiwniaków. <laughs> Tak to ujmę. Nie, naprawdę świetny specjalista. Wracając, ja o to dopytywałem, ale sam Robert mówi, że nie oglądał samochodów, ale z tego co rozumiem, były takie same, przynajmniej na zewnątrz. Natomiast przejdźmy do odpowiedzi Roberta, bo są dość interesujące. To jak podchodzi w ogóle z jakiego kąta do tego problemu. Robert przyszedł na to spotkanie, nie był ani jakiś szczególnie zdołowany, ale też nie był szczególnie uradowany, no bo po prostu w takiej sytuacji nie wiadomo, czy śmiać się, czy płakać, więc ostatecznie lepiej jest się śmiać. Więc tych uśmiechów trochę było. To, co najważniejsze, taka wypowiedź, która rzuciła mi się w oczy. Po pierwszych dwóch przejazdach byłem dość zadowolony z tego, jak jechałem. Myślałem, że jechałem na swoim limicie i powiedziałem, że nie mogę zrobić wiele więcej. Czyli Robert ma to odczucie, że ja go też zadawałem mu to pytanie konkretnie. Czy ty uważasz, że pojechałeś na limicie tego samochodu? No Robert cały czas tłumaczy to w ten sposób, mówi, że z jego punktu widzenia, z jego odczucia, on jedzie jak każdy kierowca na limicie tego, co auto mu pozwoli, na limicie przyczepności tego samochodu. I limit tej przyczepności dał mu te dwa pierwsze czasy, jakie miał na tym poziomie, na jakim miał. Na trzecim nie podjął próby tak, jak by mógł, ponieważ no, zmienił balans samochodu, ale o tym za chwilę. Pytanie. Różnica między tobą a George'em była znacznie większa niż na Hockenheim. Co poszło nie tak? Ostatecznie różnica była duża, ale podobnie było jeszcze przed kwalifikacjami w trzecim treningu. Tak naprawdę byłem zadowolony z wyważenia bolidu, ale brakowało tempa. Brakowało przyczepności, więc w ostatnim przejeździe w kwalifikacjach próbowałem różnych rzeczy. Desperacki ruch. Byłem przekonany, że nie zadziała, ale strata była tak wielka. Zupełnie się nie udało, ale nawet gdybym nic nie zmieniał, wciąż sporo brakowałoby mi do pozostałych. Co takiego robi George? Nie wiem. Ostatecznie, gdy przerwa jest tak duża, czy jakakolwiek inna, gdy wynosi 0,6 sekundy, czyli połowa tego, to wciąż dość dużo. Wszyscy prowadzą w oparciu o przyczepność, jaką mają do dyspozycji. A ja nie miałem problemu z wyważeniem, po prostu ślizgałem się na obu osiach. Jedziesz w oparciu o to, co czujesz i o to, co możesz wyciągnąć z samochodu. Wygląda na to, że w ten weekend przyczepność była właśnie taka. Musimy to zrozumieć i tyle.
Nie poczułeś, że udoskonalenia bolidu otwierają dla was nowy rozdział? Tak jak powiedział to George? Tak jak powiedziałem, gdy różnica wynosi 1,3 sekundy, nie możesz czuć tego samego. To jakbyś jadł danie w restauracji z 3 gwiazdkami i potrawę, którą przygotowałem ja. A nie jestem dobrym kucharzem, śmieje się Robert. Twoje odczucia nie będą takie same. Różne odczucia, różne tempo i różne wnioski. Czy macie takie same ustawienia bolidów? Ostatecznie każdy idzie w swoim kierunku, ale kiedy zbliżaliśmy się pod względem ustawień, ja jechałem jeszcze wolniej. Tak było także dziś, ale nie sądzę, że tu jest problem. Ustawienia to kwestia wyważenia, a my nie jedziemy kompletnie różnymi bolidami. Tak naprawdę ich ustawienia są bardzo podobne. Powiedział, że tak, nie widziałem jego samochodu, ale nie sądzę, aby były różne, to o różnicach między samochodami. Czy czujesz, że wyciągnąłeś maksimum ze swojego samochodu? Byłem dość zadowolony z wyważenia i jechałem zgodnie z tym, co czułem. Przed kwalifikacjami wiedziałem, że brakuje mi przyczepności i próbowaliśmy zoptymalizować ustawienia, aby poprawić wyważenie. Bardzo drobne kwestie, które moim zdaniem można było poprawić, ale skończyło się na tym, że przesuwaliśmy się przyczepność z jednej osi na drugą, czyli ten limit przyczepności on cały czas był taki sam i przechodził z jednego punktu samochodu na drugi. Ogólnie jednak poziom przyczepności był słaby przez cały dzień. Odkładając na bok twoje problemy, czy patrząc na to, co George osiągnął w ten weekend, możesz wyciągnąć z tego coś pozytywnego dla siebie i ekipy? Oczywiście, on był zadowolony, co pokazuje czas okrążenia, więc mam nadzieję, że pewnego dnia, jeśli będę miał takie samo wyczucie w samochodzie, będę mógł się tym cieszyć jeszcze bardziej. To kwestia złożenia wszystkiego w jedną całość i poczucia, że masz wyższy poziom przyczepności. Jak mówiłem, nie mieliśmy problemów z wyważeniem auta, poza ostatnią próbą, ale to było do przewidzenia. Kiedy jednak cieszysz się z wyważenia, jedziesz tak szybko, jak pozwala ci przyczepność, za każdym razem, gdy ją przekraczasz, zaczynasz się ślizgać jeszcze bardziej. Musisz jechać po tej cienkiej linii między limitem a unikaniem zbyt wielu uślizgów. To jest główne ograniczenie. Gdy zaczynasz się ślizgać, oznacza to, że jedziesz wolniej. Gdy ślizgasz się bardziej od innych, to oznacza, że masz mniej przyczepności. Proste, że jasne. Z twojego doświadczenia, czy oczekujesz, że analizując dane znajdziecie coś wielkiego, czy chodzi o lepsze ustawienia, więcej pewności i tak dalej? Nie ma takiego stabilizatora, czy powiedzmy, że różnica milimetra w prześwicie nie daje sekundy różnicy, więc to kwestia złożenia wszystkiego w jedną całość. Nie pierwszy raz w tym roku brakuje mi sekundy. Sądzę, że dziś strata byłaby o połowę mniejsza, ale to wciąż nie zmienia, nic nie zmienia. Czy to 0,6 czy 1/3, ostateczny wynik się nie zmienia. Czego oczekiwać po tobie w jutrzejszym wyścigu? Będzie to ciężki wyścig, tempo dziś rano nie było złe, więc mam nadzieję, że wyważenie i poziom przyczepności będą dobre. Jutro oczekujemy lepszej pogody i wyższych temperatur, więc to też może sprawić różnicę. To prawda, to będzie duży czynnik w jutrzejszym wyścigu. Wyścig będzie długi, ale mam nadzieję, że będziemy się w stanie trzymać za innymi bolidami i nie będzie to samotny wyścig. I za to trzymam kciuki, że Robert się będzie w stanie trzymać. No i oczywiście, że George będzie w stanie też utrzymywać swoje tempo tak wysokie, jakie miał w kwalifikacjach. Z całych sił naprawdę, bo tutaj chodzi o sport, moi mili. I tyle. I należy życzyć wszystkim jak najlepszego występu, po prostu każdemu kierowcy.
Bez dwóch zdań. Bardzo ciekawe wypowiedzi George'a Russella, który przeszczęśliwy miał wszelkie powody, po prostu wykonał fenomenalną robotę. Czy to był twój najlepszy przejazd w życiu w samochodzie F1? Pada pytanie. Nie, ale był to mój najlepszy w życiu przejazd w samochodzie Williamsa, mówi George. To bardzo taka charakterystyczna wypowiedź. No bo co, jeździł też Force India i jeździł oczywiście Mercedesami. Jest ten tekst Kazika, tak? Wysoki sądzie, ja z narkotykami mam tyle wspólnego, co z Mercedesami. Ale nie idźmy tą drogą. Dziś nasz samochód naprawdę ożył. W poprzednich wyścigach nie wprowadzaliśmy opon na odpowiednie temperatury, więc postanowiliśmy zmienić podejście, spróbować nowych rzeczy i był to bardzo produktywny dzień. Te opony to ciężka sprawa i gdy działają, masz do dyspozycji kompletnie inną bestię. Czułem się absolutnie wspaniale w samochodzie. Zapominając o oponach, to pokazuje, że praca aerodynamików w naszej fabryce, aby rozwiązać problemy z ostatnich 2 lat, naprawdę się opłaciła. Zobaczyliśmy wielką poprawę osiągów, a będą jeszcze kolejne w tym roku. Zawsze da się pojechać lepiej, szczególnie patrząc na to, jak poprawia się tor. Ale ja sam poprawiłem się o 1,5 sekundy w porównaniu z moim pierwszym przejazdem. Musisz w każdym momencie być na limicie. I on był, pojechał super, nie? Tutaj bez dwóch zdań. Brawo. Jak wytłumaczysz przewagę 1,3 sekundy nad Robertem w takim samym aucie? I tutaj długa pauza i George mówi, nie wiem. Jak mówiłem, te opony są bardzo skomplikowane. W zeszłym tygodniu czułem, że przejechałem dobre okrążenie, a byłem o 0,1 sekundy szybszy od niego. W tym tygodniu przejechałem równie dobre okrążenie jak w Niemczech, z tego poczucia, także poczuł, że w obu przypadkach pojechał równie dobrze, a jestem o 1,3 sekundy szybszy. Inni mówią o tym głośniej, my mówiliśmy ciszej, bo sądziliśmy, że opanowaliśmy tę kwestię, ale ten weekend pokazał, że tak nie było. Formuła 1 w obecnym stanie z tymi oponami jest bardzo skomplikowana. Czyli on pije do tego, że uważa, że zrobili coś, znaleźli, żeby jeszcze więcej wyciągnąć z opon. Żeby znaleźć jeszcze więcej osiągów w obsługiwaniu ogumienia, co by się tak naprawdę kleiło w tym momencie i by też w pewnym sensie pokrywało te różnice, to no powiecie, 0,1 sekundy w Niemczech, kiedy George uważał, że pojechał dobrze i Robert uważał, że pojechał tyle, ile się dało wtedy i tak samo jest w tych kwalifikacjach, a różnica wzrasta o 1,3 sekundy, znaczy tak naprawdę o tych 6 dych, no bo Robert przyjmuje, że stracił połowę tego ze względu na już na te desperackie ruchy pod koniec. Na krótszym torze tutaj na Węgrzech to jest ogromna różnica, tak? Więc no to kurde, aby tak było, nie? Że udało się znaleźć w przypadku George'a jeszcze jakiś sposób na to, żeby te opony działały lepiej, bo jeżeli się udało, no to możemy liczyć na to, mieć nadzieję, że potem przełoży się to na używanie opon przez Roberta, tak? W jego samochodzie. Gdy masz tylko dwie szanse, gdy tak bardzo zmienia się tor i pogoda, musisz się zaadaptować do sytuacji. Szkoda, bo to tak bardzo wszyscy Bo tak bardzo wszyscy się muszą nad tym koncentrować. Wkładamy o wiele za dużo pracy i środków w te opony. Ja koncentruję się na swojej stronie garażu i wyciągnięciu maksimum z mojego samochodu. I to jest bardzo ciekawe stwierdzenie. Przed kwalifikacjami wyliczyliśmy, że brakuje nam 0,4 sekundy do najwolniejszego samochodu. Wyprzedzić dwa Racing Point, sam się zaciął też. I Ricardo, czuję się, jakbyśmy zdobyli pole position. Jak najbardziej. Super, doskonale, naprawdę. Imponujący kierowca, tak, George Russell, trzeba powiedzieć, że robi mega robotę, też no, inteligentny chłopak, fajny, wielka przyszłość przed nim, mam nadzieję. Chociaż z tego, co się mówi, jednak raczej nie w Mercedesie. Na dzień dzisiejszy, czy na dziś, głos na ulicy jest taki, że Mercedes rozważa między Bottasem a Oconem, a tak naprawdę z Bottasem jest już prawie kontrakt podpisany. Z Maxem dlaczego nie, to wam opowiem potem generalnie, bo jest dużo bardzo ciekawych ploteczek transferowych, jeśli chodzi o Formułę 1, ale na to będzie moment. Jedyne co, to ludzie się zastanawiają teraz, czy Robert zostanie w Williamsie, tak? Jeżeli gdziekolwiek widzą Roberta, to raczej, że zostanie na przyszły rok w tej samej ekipie. Co jest dość interesujące, moim zdaniem. Jeszcze ten Dave Robson oczywiście, tak, czyli w zasadzie najważniejsza teraz osoba od techniki na torze. On też twierdził, że to jest kwestia wykorzystania opon i że prawdopodobnie tutaj odpowiedź tej różnicy między Robertem a George'em tkwi w wykorzystaniu opon. Jak się odnoszę do tej teorii? Jak zdejmiemy tak tę różnicę na 0,6 sekundy, ona się wydaje bardziej prawdopodobna, natomiast to mi się nie klei z dwóch powodów. Po pierwsze dlatego, że Robert twierdzi, że ma opanowane opony. Chociaż z całą pewnością, jeżeli tutaj George mówi, że coś zrozumieli, tak, to jest jakiś aspekt, że im się wydawało, że już mają ogarnięte opony, a okazało się, że coś znaleźli, no to to jest ten takie okno na poprawę z opon znowu, no wydawało się, że mają ogarnięte, jednak coś się udało znaleźć, że było lepiej, tak, więc to jest powiedzmy taki czynnik do poprawy. Druga rzecz jest taka, że no, nie jestem w stanie uwierzyć, że kierowca, który wszedł w tym roku do Formuły 1, testując wcześniej Williamsy w zeszłym roku, testując z bolidy Renault, na drodze powrotnej do Formuły 1, no, że nagle stracił wyczucie do opon. Raz, a dwa, kierowca, który utrzymał się na kursie do Formuły 1 jeszcze na poziomie kartingu, dzięki temu, że świetnie czuje samochody i świetnie czuje, co się z nimi dzieje. I kierowca, którego ludzie od opon Bridgestone'a zazdrościli ludziom od opon Michelina w 2006 roku, nagle nie jest w stanie wyczuć opon. Rozumiecie? To jest po prostu no, takie no, bardzo, bardzo mało, mało prawdopodobne, więc ja wierzę w to, że te dwa samochody są teraz takie same już. Mi się wydaje, że w Niemczech było to no, w kwalifikacjach powiedzmy widać. Wydaje mi się, że są inaczej obsługiwane. Znaczy jestem przekonany, że są inaczej obsługiwane, że tutaj George ma priorytet, jeśli chodzi o przygotowanie auta, ale to widać, nie? To nie muszę być pewien, to po prostu widać w zespole, co też by nie dziwiło, biorąc pod uwagę, że no, same wyniki tego bronią, tak? George jest kierowcą regularnie szybszym od Roberta z wyniku, więc no, jeżeli mają takie siły, tak muszą rozłożyć na dwa samochody, siły mają niewielkie, to jest naturalne, że będą większą przykładali uwagę do samochodu George'a, ale cały czas no to nie jest jakby, to nie jest na 60 sekundy na Hungaroringu. No cóż, mi się wydaje, że to się jeszcze wyjaśni. Musimy czekać po prostu na drugą część sezonu i liczyć na to, że ona będzie lepsza w wykonaniu Roberta, no i też w wykonaniu Williamsa przy samochodzie Roberta, tak? I tutaj nie chodzi o to, żeby Robert był tak samo obsługiwany jak George, bo to nie nastąpi nigdy. Chodzi o to, żeby ta obsługa, żeby jakby to skupienie, żeby do przygotowania auta było wystarczająco dobre, tak? I wtedy po prostu no, będzie inna jazda. Na ten moment wydaje mi się, że już w połowie sezonu Williams robi duże postępy. Wydaje mi się też, że jeżeli faktycznie zrobią te postępy i będą na granicy zdobywania punktów, to tym bardziej będą mieli bodziec do tego, żeby się przykładać tak bardzo jak się da w równym stopniu do obu samochodów, żeby rozwiązać problemy Roberta, z tego względu, że jak jesteśmy na granicy zdobycia punktów, to już własnymi siłami, nie dlatego, że zdyskwalifikują dwie alfy, znaczy, że dadzą karę dwóm alfom w deszczu, tylko dlatego, że jesteśmy w stanie. To jest bodziec do tego, żeby no jednak na tyle, na ile jesteś w stanie, żeby jednak robić wszystko na rzecz obu kierowców, bo nie wiadomo, który z nich znowu znajdzie się na tej pozycji. Więc tutaj trzymajmy kciuki, żeby te poprawy faktycznie, żeby one były potwierdzone i w wyścigu, i w Belgii, że no naprawdę moment, w którym zbliża się Williams do zdobywania punktów o własnych siłach, to jest ten moment, kiedy Robert dostaje pierwszy raz w sezonie szansę, niezależnie od tego na przerwę, na to, jakiej jest narodowości, na to, czy jest Mercedesem, czy nie, na to, żeby no, mieć mniej więcej porównywalne warunki z George'em. Tak więc moim zdaniem, wbrew temu, co dziś było, idzie ku lepszemu, za to trzymajmy kciuki. Inne obszary stawki. Dany odpadł w Q1 po incydencie z Perezem. Perez powiedział, że to było jakby, że nie okazał mu szacunku, no bo tam próbował Ricardo wyprzedzić dwa samochody i z przodu jechał Perez, ale Perez, wiecie, hardy chłopak, nie, Latin America, więc nie dał mu tego przejazdu, sam oczywiście na tym stracił, jechali bok, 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 no wyjeżdżając na ostatnie okrążenie z ostatniego zakrętu. Dany zapewniał, że to nie chodziło o brak szacunku, tylko bał się o to, że za bardzo schłodził opony, plus widział, że Lewis robił podobne manewry, no chciał po prostu jak najszybciej rozpocząć to kółko, spróbował, nie udało się i stracili obaj. Sama rozgrywka była dość ciekawa. Ferrari było najszybsze w pierwszym sektorze, ale potem, jak się zdaje, po prostu brakowało im opon i moim zdaniem dużo się rozgrywało o to, na ile dany kierowca był w stanie utrzymać tempo na tym samym komplecie opon, na najmniejszych oponach. Na mediumach Mercedesy były bardzo blisko, nawet być może aż przed Red Bulli. Na oponach soft, na miękkich. Wydaje się, że generalnie jak było słońce, to Max miał przewagę, Max konkretnie w swoim samochodzie, który jechał świetnie. Kiedy na ostatnie przejazdy zaszło słońce, czyli temperatura za chmury <laughs> i temperatura asfaltu spadła, wówczas Bottas po świetnym okrążeniu, no przecież ile był? 18 tysięcznych za Verstappenem, wówczas Bottas no miał, moim zdaniem, miał tempo, żeby złożyć całe okrążenie, dlatego że tempo opon mu nie spadało pod koniec dystansu. Natomiast co? Ferrari było w tle, Ferrari było cieniem, Charles Leclerc czwarty i to po błędzie, a nawet po wielbłądzie, jakbym to nazwał, Sebastian Vettel piąty i mówi tak, to kwestia docisku.
Nie sądzę, że oni, czyli Red Bull, coś znaleźli. Byli bardzo szybcy już tygodnie, zanim tu przyjechaliśmy. Oczywiście my mamy trochę przewagi, jeśli chodzi o silnik, ale gdy tu przyjechaliśmy, silnik tu nie jest aż tak ważny, więc wiedzieliśmy, że będą mocni i wiedzieliśmy, że Mercedes będzie mocny, ale oczywiście nie możemy być szczęśliwi, patrząc tak na to, jak jesteśmy daleko z tyłu i że nie jesteśmy w stanie wmieszać się w tę walkę. Mam nadzieję, że opony mogą się tutaj topić i skończymy na tym, że będzie więcej postojów niż jeden, inaczej będzie ciężko. Czyli chodzi o to, że może uda się coś nadrobić na starcie, że po pierwszym pit stopie, po drugim pit stopie znowu nadrobią pozycję, bo liczę na to, że w tempie wyścigowym, jak będzie gorąco, to Ferrari na tych oponach będzie szybsze. Pamiętajcie, opony są niewiadomą, bo nikt tak naprawdę nie przejechał porządnej symulacji w wyścigu, a temperatury mają być jutro totalnie inne niż przez cały weekend, ma być o wiele bardziej gorąco, co oczywiście wrzuca w miks taki element niewiadomej. Moim zdaniem Red Bull tylko na tym zyska. Znaczy, jeżeli będzie jeszcze bardziej gorąco, to Max, jeśli obroni prowadzenie, to po prostu pojedzie po zwycięstwo, o ile oczywiście wytrzyma bolid. No i Ferrari może liczyć na to, że będzie mogło podgryzać Mercedesa, czy być może pokonać, jeżeli te opony będą się topiły. Max jeszcze raz, atomowe kółko w Q1, także poprawił wszystkich o pół sekundy, potem się zbliżyły do niego dwa Mercedesy, ale widać było tę przewagę. W drugim szybszy Lewis, w trzecim oczywiście znowu Max przed Bottasem o tych 18 tysięcznych. Kwalifikacje były bardzo, bardzo trudne. Generalnie. No i wygląda na to, że Red Bull rośnie w siłę, co oczywiście ma miejsce zazwyczaj, jak są zmiany duże w regulaminie technicznym. Red Bull na początku jest słabszy, a potem w połowie sezonu boom i nadrabia. I to było zawsze tak. Czy to 2009, czy znowu nowy zestaw regulacji, no akurat nie silnikowych, tylko jeśli chodzi o docisk aerodynamiczny i znowu skok w połowie sezonu i teraz znowu duże zmiany aero i znowu ten sam proces miał miejsce. Wiemy, że jeżeli możemy startować wyżej, możemy kontrolować wyścig, mówi Max. Pracowaliśmy bardzo ciężko, aby poprawić silnik, aby trochę więcej z niego wycisnąć w kwalifikacjach i dziś było widać po raz kolejny, że jesteśmy w stanie naciskać trochę mocniej z tym silnikiem, ale jakby nie ryzykując wybuchnięcia silnika. Że się poprawiamy i jeszcze mamy w kolejnych wyścigach kolejne pozytywne rzeczy, które nadejdą. Oczywiście jestem bardzo zadowolony z mojego pierwszego pole position, ale jestem też zadowolony w imieniu ekipy i tego, jak szybko żeśmy obrócili tak na nasze problemy z początku roku i odrobiliśmy nasze wyraźne straty. Teraz w ten weekend definitywnie znowu się zbliżyliśmy. I to, co mówi Lewis, naturalnie zawsze chcesz celować w pierwsze miejsce, ale Max wykonał świetną robotę i tak samo Valtteri.
Wygląda na to, że mi się to wymknęło z ręki w kwalifikacjach, ale wciąż jestem na dobrej pozycji, aby walczyć jutro o zwycięstwo, mówi Lewis. No i na koniec Leclerc, no, który wypadł z toru w Q1, obracając się uderzył tyłem, miał duże szczęście, że nie było poważniejszych strat, bo naprawdę był to całkiem niemały dzwon tyłem, ale idealnie tak uderzony no, tym początkiem tej struktury antyzderzeniowej, tak, czyli ta tam, gdzie jest zainstalowane to światło przeciwmgłowe, tak chyba idealnie gdzieś uderzył, że zrekompensowało siłę uderzenia i opony też zbiły tę moc uderzenia i ostatecznie bez poważniejszych uszkodzeń. Czwarte pole startowe też całkiem nieźle, biorąc pod uwagę, no Gasly tam z 9 dych stracił. No Gasly mówił, że po prostu, no że Max przejechał super okrążenie, że też lepiej z samochodem sobie radzi i tak dalej, no ale że on tutaj wierzy w poprawę. No bo był trochę w innej lidze, bo był szósty. Miałem dużo szczęścia, że mogłem znowu pojechać, mówi Leclerc. Muszę podziękować zespołowi bardzo za to, co zrobili, ale to było z mojej strony absolutnie niepotrzebny błąd na tym etapie kwalifikacji. To już dwa błędy w dwóch Grand Prix. Pierwszy był nie do zaakceptowania, ale ten definitywnie jeszcze bardziej jest nie do zaakceptowania. Gdybym został w tej ścianie, byłoby znacznie gorzej. Muszę się nauczyć z tych błędów. To drugi w kwalifikacjach, tym razem niepotrzebny, więc muszę to zrozumieć i na tym pracować. Bardzo fajne, metodyczne podejście. Muszę po prostu pracować. I tyle ze strony Leclerca, ale faktycznie, no to jest jego drugi sezon dopiero Formuły 1 i to dopiero wychodzi w tym momencie, tym bardziej, że Formuła 1 jest no, chyba trudna tak bardzo jak nigdy wcześniej nie była, szczególnie jeśli chodzi o panowanie nad oponami. No co, Gasly szósty, potem Norris i Sainz, siódma, ósma pozycja, trzymamy kciuki, ja przynajmniej trzymam kciuki za McLarena, kolejny przejaw tego, że się poprawili. Dziewiąty Romain Grosjean, dziesiąty Kimi Raikkonen, a niżej Hülkenberg, tak nie wszedł Alex Albon, Daniił Kwiat, czyli no Toro Rosso tym razem wolniej, co mnie tutaj osobiście trochę zaskakuje. Giovinazzi, który zostanie cofnięty o 3 pozycje za przewinienie kogo Strolla zablokował, nic nie pamiętam. I 15 Kevin Magnussen. A odpadły dwa Racing Pointy. Daniel Ricciardo po swojej przygodzie Racing Pointy, przepraszam, Perez po tej przygodzie z Ricciardo, no i oczywiście George po fenomenalnym przejeździe i Robert. No i co, trzymamy jutro kciuki za wyścig, że w tym trybie wyścigowym na dystansie no po prostu Robert będzie miał lepsze tempo i tyle, tak, że będzie miał, no będzie w stanie wyciągnąć z tego samochodu no, bliżej tego, co był w stanie wyciągnąć George. Jak będzie, zobaczymy. Chciałbym po prostu odjechać tutaj w dobrym humorze na wakacje, tak? Wszystkim bardzo wypocząć, bo jestem realnie psychicznie zaorany. Po dniach takich, jak to wiecie, to naprawdę nie jest przyjemnie, kiedy dzieją się takie rzeczy. Więc tak, no mam nadzieję, że wypoczynek i że po wakacjach będzie takie nowe otwarcie, bo jeśli Williams faktycznie będzie robił takie postępy, jeżeli one się potwierdzą na innych torach, jeśli zbliży się do awansów do Q2 i do zdobywania punktów, to będzie dobre nie tylko dla George'a, ale także i dla Roberta. I tym optymistycznym akcentem żegnam się z wami dziś i zapraszam na jutrzejsze podsumowanie Grand Prix Węgier.